Siemano moi mili, z tej strony Maras, witam was w takim filmie informacyjnym, co się działo i dziać będzie na kanale. Pierwszą sprawą jest to, że zarabianie ludziska na grach MMO nie jest nowością u nas na scenie youtuberskiej i po prostu ja sobie wczoraj założyłem to konto, żebym mógł zarabiać na moim kanale z reflinków. Dlaczego zrobiłem? Dlatego, że mój mikrofon i moje słuchawki obecnie nie wyrabiają. A jak wiecie, ciężko się dorzuca do swojej pasji z własnej kieszeni, lepiej jak ta pasja się sama utrzymuje. Wiecie, o co chodzi. I więc tak, no ludziska będą z gry na pewno związane z tym zarobkiem. Jutro będzie dzisiaj mieć nowy odcinek i nową serię na kanale. Ona będzie się ukazywała raz w tygodniu, chyba że będziecie chcieli częściej, to nie ma problemu. Jutro będzie mianowicie pierwszy odcinek World of Warplanes, nie z bitwy. No dobra, powiedzmy, z bitew będzie. Ale to będzie na takiej zasadzie, że będę omawiał każdy samolot, historię powstania, jakie tam miał zastosowanie i takie typu rzeczy. Tak więc jutro ludziska będzie pierwszy odcinek z I5, za tydzień AR65. Jeśli będziecie chcieli go szybciej, to nie ma problemu. Coś pokleję, jeszcze mam 2 dni wolnego. Więc cóż, ja Was zapraszam do oglądania. Jeśli Wam się gra spodoba, to skorzystania z reflinka i założenia sobie samemu konta. No i cóż, to na tyle. Komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!